Bonjour, je m'appelle Krystyna Velleminfroy. Tak się nazywa ta woda. Woda francuska, która jest przepiękna, w szklanej butelce, z szerokim koreczkiem, pięknym wykończeniem. Źródło tej wody było odkryte zupełnie przypadkowo. W 1828 roku pewien doktor, będąc na spacerku, odkrył strumyk wody i zechciało mu się pić, więc skorzystał. Pijąc tę wodę w jakieś tam kolejne dni, kiedy spacerował ponownie, zauważył poprawę samopoczucia i że ma to pozytywny wpływ na jego organizm. Woda ta ma niesamowity skład, zawiera magnez, wapń, ale też jest idealnie czysta. Nie zawiera pestycydu, azotanu, azotynów, mikroplastiku. Jeszcze jedna bardzo wartościowa cecha tej wody to, że ma idealne pH 7,4. Otwieramy. O. Nie wyczułam jakiegoś intensywnego zapachu. Bardzo ciekawy smak. Jest taka lekko słodkawa, ale bardzo delikatnie. I mam wrażenie, że po wypiciu tej wody zostaje taki troszkę smak w buzi takiego magnezu. Mam wrażenie, że tak nawet mikrodelikatnie jakby nie to, że szczypie, tylko taką w interakcję z językiem wchodzi, nie ma takiego jakiegoś intensywnego smaku, więc zupełnie nie będzie zaburzać smak jedzenia albo przeszkadzać, a jednocześnie będzie jednak dostarczać te minerały. Bon appétit!